Macie dzieciaki, więc wiecie, dokąd zmierzacie. A ja na przykład tak myślę, po co to wszystko, nie? Czasami. Tak się zastanawiam. No i tutaj nagrywam te filmiki.
Ja robię wszystko w życiu, żeby, żeby nie mieć szefa.
To jest twój cel życiowy, nie mieć szefa.
To jest mój cel życiowy, no.
Okej.
Żeby nie musiał wstać, żeby nikt do mnie nie dzwonił, nie mówił, co mam robić.
A to już zrealizowałeś.
Kurde, wiesz, zawsze się może wykoleić, nie? Wiesz.
No wydaje mi się, że akurat tak się biznesowo ustawiłeś, że ci się nie wykolei.
Stary, za, to nie, to, to, to tylko... A ilu miliarderów było co na następny dzień?
A to byś musiał, wiesz, przehulać te pieniądze, źle poinwestować masowo.
Nie, no to wiesz, to nie są jakieś kwoty takie, z, gdzie możesz do końca życia nic nie robić, nie?
Już ja wiem, za ile ty za walki dostajesz.
No, no stary, to są, to w trzy miesiące się takie pieniądze wydaje.
<laughs> Dobra.
To, że ty żyjesz z... Nie, no wiesz, nie, trzeba z pokorą podchodzić, stary, można...
Czy to jest twój cel życiowy, żeby nie mieć szefa?
Tak, ja nie chciałbym, nie chciałbym mieć nikogo nad, nad sobą, nie lubiłem, jak moja mama była nade mną, nie lubiłem, jak w szkole ktokolwiek mówił mi, co mam robić i moim zawsze, po naj... <laughs> moim zawsze takim celem życiowym było po najniższej, opo... po, po najniższej linii oporu zrobić tak, żeby nikt ci nie mówił, co masz robić.
Hmm.
I to, to ten. Więc no, a to czy wiesz, to czy będę miał Bentleya, czy będę miał B M W, czy będę miał Malucha, to jest mi to obojętne, nie?
Czy po prostu chcesz utrzymać swoją pozycję, bo teraz nie masz nad sobą szefa i ci to twoja pozycja odpowiada, nie chcesz progresować.
Tak, no.
Tylko utrzymać to, żeby nie rozhulać hajsu.
Ale znaczy wiesz, no możesz mieć wszystkiego więcej, możesz mieć i pieniędzy więcej, możesz mieć i domów więcej. Mi na tym nie zależy, ja nie chciałbym być zależny od kogoś. Nigdy.
Okej.